Cześć wszystkim, Seba z tej strony, witam Was w kolejnym odcinku na naszym kanale BETSIDE, no i zapraszam Was na pierwszy odcinek w grudniu. Tak jest, mamy koniec roku, no ale my lecimy dalej, a grudzień będzie dosyć obfity w spotkania, no bo praktycznie do końca roku coś się dzieje. No a jako że coś się dzieje, no to trzeba zacząć coś stawiać, prawda? Z nadzieją, że będzie zielono. Dzisiaj mam dla Was A K O cztery, ale zanim to, no to przedstawię Wam promocję nowego bookmachera, który wszedł na polski rynek. A mowa o bookmacherze BETTERS, który w ramach oferty powitalnej przygotował aż dwieście dwadzieścia pięć złotych dla nowych graczy, dziesięć złotych freebetu za weryfikację bez depozytu oraz piętnaście złotych za pierwszy depozyt. Te piętnaście złotych też jest freebetem, plus zakład bez ryzyka do dwieście złotych. No i aby skorzystać z tych wszystkich bonusów oraz promocji, które oferuje nowy bookmacher BETTERS, wystarczy zarejestrować się z linku, który macie podany w opisie tego materiału. A teraz przejdźmy już do kuponu. Tak jak wcześniej wspominałem, jest to A K O cztery, e, i dwa typy będą ode mnie, a dwa typy będą od Kuby Sarzały, którego możecie znać, e, z naszych streamów oraz z jego konta na Xie, gdzie wręcz praktycznie codziennie wrzucę jakieś typy. Link też oczywiście do jego konta na Xie będzie w opisie, możecie, możecie iść zobaczyć, co tam ciekawego wrzuca, może akurat znajdziecie coś dla siebie. No ale przejdźmy już do tego pierwszego spotkania. A zaczynamy od meczu Ajax-Utrecht, w którym poszliśmy over dwie i pół bramki. Kurs jest dosyć spoko, patrzę, że to jest liga holenderska, dosyć bramkostrzelna i Ajax i Utrecht potrafią strzelać bramki, potrafi ich padać bardzo dużo. No a są to dwie znakomite drużyny w ofensywie, no i są po prostu z topu ligi holenderskiej. Krótko i na temat. Potem przechodzimy do dwóch spotkań z Premier League. Dzisiaj jest tych spotkań aż sześć. Ja wybrałem dwa, w teorii najprostsze na papierze, takie, które powinny wejść, no i po prostu na to liczę. Zaczniemy sobie od spotkania Southampton-Chelsea, no i poszedłem w zwycięstwo Chelsea. Southampton, choć w ostatnim ich spotkaniu przeciwko Liverpoolowi wygrywali w pewnym momencie, grając u siebie, jednak no Liverpool to Liverpool, pokazali swoją klasę w ofensywie, no i wygrali z tym Southampton, gdyż Southampton najlepsze w defensywie, jak i po prostu ta drużyna najlepsza nie jest w tym sezonie Premier League. Dlatego uważam, że Chelsea też większego problemu nie będzie miała, patrząc, że e, początek sezonu Chelsea był dosyć dobry, e, dobrze się oglądało ich spotkania, grali fajną piłkę, konstruowali sytuacje, dużo bardzo akcji, oddawali dużo strzałów. E, była to bardzo przyjemna piłka dla oka, dlatego liczę, że na takiego przeciwnika jak Southampton, no to zgarną te trzy punkty i zazielenią nam to spotkanie. Potem przechodzimy do meczu Newcastle-Liverpool. Już spotkanie, e, powiedziałbym, że ciekawsze, trochę bardziej poważne, jednak Newcastle jest e, o wiele lepszym zespołem w porównaniu z Southampton, no ale to w sumie nie o tym. E, no ale też poszedłem w czyste zwycięstwo Liverpoolu z tego względu, że jest to zespół rozpędzony w gazie, zespół, który będzie walczyć o mistrza Ligi Angielskiej.
Na pewno będzie chciał go sobie zapewnić wcześniej, musi zbierać tych punktów jak najwięcej, jak najwięcej, jak najwięcej, aby po prostu mieć ten bagaż, jeżeli wpadliby w jakiś dołek, tak jak na przykład City, prawda? Dlatego poszedłem w zwycięstwo Liverpoolu, no i też na papierze typ idealny, a na boisku zobaczymy, jak to spotkanie się potoczy. No i przechodzimy do ostatniego typu, jest to też drugi od Kuby, i jest to mecz Atletico Bilbao, Real Madryt i Kuba zaproponował nam B T T S. Real rozgrywa zaległą kolejkę na wyjeździe, no i z pewnością będą chcieli zdobyć trzy punkty tym meczem. Naprzeciwko mamy Athletic Bilbao, które w tym sezonie gra bardzo dobrze, no i plasuje się na czwartym miejscu w tabeli. Obie drużyny dysponują mocną ofensywą, więc śmiało można spodziewać się tutaj bramek z obu stron. No jeżeli chodzi o ten kupon, to tyle. Kurs wyszedł nam pięć siedemdziesiąt cztery, gramy za pięćdziesiąt złotych. Bezpiecznie, spokojnie, mamy początek grudnia, będziemy się rozkręcali, no ale liczymy, że e, kupon grudniowy już będzie zielony i będzie nam się miło zamykało ten rok. Zanim zakończę materiał, chciałbym Was poprosić, zachęcić, abyście zostawili subskrypcję na naszym kanale, gdyż będę teraz dążyć do trzech tysięcy subskrypcji, łapkę w górę oraz komentarz, abyśmy wiedzieli, co może warto poprawić, co może zmienić, albo komentarz konkursowy. A zadanie konkursowe brzmi: podaj dokładny wynik meczu Athletic Bilbao Real Madryt. Pięć najszybszych osób zgarnie freebeta o wartości dwudziestu złotych. Także to by było na tyle, trzymajcie się i cześć!